Ułatwiasz mi życie, bo kochasz.
I jak pracownicy?
Okej!
Bardzo, tu jest najlepsza brygada na kampie, bo to są ludzie, którzy nie pracują za karę, tylko z łaski.
Łatwo ci ufać, bo jesteś. Nigdy nie opuścisz mnie, zawsze wierny jesteś ty. Wszystko, czego chcę, Jezu, wszystko, czego chcę. Jesteś schronieniem, więc biegnę, Tyś ogniem, który prowadzi nocą mnie. Ja pójdę za Tobą, Panie. Ja ufam Ci, bo Ty jesteś obłokiem, który chroni mnie. Ja pójdę za Tobą, Panie.
Siema chłopaki, jak zasięg?
Słabo.
Może być trochę.
Ale ogólnie to w sumie fajnie jest na kampie nawet bez telefonu.
Tyś na krzyżu za mnie był, odkupiłeś winy me. Teraz więc żyję dla Ciebie. Jesteś centrum życia mego.
Nie, jak to z tymi bliźniakami na kampie? Rzeczywiście takie opłacalne?
No, mamy zamiar tutaj ten namiot w przyszłym roku zlikwidować całkowicie i postawić to całe osiedle. Ja zostałem zainspirowany przez autorkę. Proszę, żeby się autorka zgłosiła, bo bardzo mnie podbudowała, więc będzie nagroda. Nie wiem, kto to jest, natomiast pomysł, żeby ten namiot zastąpić bliźniakami, jest całkiem niezły. Będziemy mieli wtedy spotkania grupowe w małych mieszkankach, w małych pokoikach, tak żeby budować i jednoczyć i studiować Słowo Boże, a nie po prostu na takim wielkim polu. No, tak.
Czyli co, sukces deweloperski 2022 murowany?
Myślę, że tak, Olgierd już wydał pozwolenie na budowę, także myślę, że jeszcze tylko pieczątka Marka Micyka i ruszamy. A tuż przed wyjazdem wszystkich poprosimy, żeby przy wyjeździe do bramy będzie koperta wrzucać na rozwój tych bliźniaków tutaj. 20% stopy zwrotu rocznej będziemy gwarantować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Ja pójdę za Tobą, Panie. Ja pójdę za Tobą, Panie. Poślij mnie, gdzie chcesz, nie Koszt mój jest. Wszystko, czego chcę, to Jezus, wszystko, czego chcę. Poślij mnie, gdzie chcesz, nieważny koszt mój jest. Wszystko, czego chcę, to Jezus, wszystko, czego chcę, to Ty. Jesteś schronieniem, więc biegnę. Tyś ogniem, który prowadzi nocą mnie. Ja pójdę za Tobą, Panie. Ja ufam Ci, bo Ty jesteś obłokiem, który chroni mnie. Ja pójdę za Tobą, Panie. Pójdę za Tobą, Panie. O, o, o. Ja pójdę za Tobą, Panie. O, o, o. Ja pójdę za Tobą, Panie.
Co?
Jutro.
Ostatni raz biorę udział w tym syfie!
Czemu?
Nigdy więcej!
To jest piękne.
Nigdy!
A
Obrzydliwe! Na co ja się pisałam? Nigdy w życiu!
gdzie macie śmieci w ogóle?
Drugi raz nie zrobię tego samego.
Gdzie macie śmieci?
Tu mam śmieci w moich nogach, wszędzie syf, brud i ubóstwo.
Ty, znowu śmieci.
Muszę się zdezynfekować alkoholem.
Poczekaj, mam coś dla ciebie. Mam coś dla ciebie. Czekaj, to ci poprawi humor. Soplica cytrynowa.
Jakby była pełna, to bym na raz wzięła. Żeby nie myśleć.
Ładnie, ładnie. Nagrywasz?
Obrzydlistwo.
Markowi Micykowi wyślimy. A już obaliła.
Syf, nie denerwujcie mnie nawet.
O.
Płyńmy, chcę być w domu.